Gryziemy z bólu ręce, umieramy z miłości. Ludzie, ludzie, wy nie wiecie, że jest szczęście na tym świecie. Patrzeć w niebo, gonić okiem za gwiazdeczką, za obłokiem, słuchać pieśni, którą śpiewa naszej duszy duch przyrody. W głosie ptasząt, w dźwięku wody, w szeleszczących listkach drzewa i nawzajem wysnuć z siebie pieśń piękniejszą, pieśń marzenia o aniołach i o niebie. I w szlachetne uderzenia wybić wszystkie serca bicia i żyć pełnią swego życia. Mieć za sobą lat niewiele, mieć przed sobą szczęścia wieki, w sobie duszę, która śmiele dąży w przyszłość, w kraj daleki, w kraj z pięknością i swobodą, snem miłości, czucia, wiary, kochać, wierzyć, czuć bez miary, być kochaną, umrzeć młodą. Ludzie, ludzie, czyż nie wiecie, że to szczęście jest na świecie?